Paradoks wyboru. Im większy mamy wybór, tym ciężej jest go nam podjąć, gdyż nasz mózg chciałby przeanalizować każdą z opcji, aby wybrać jak najlepiej. Paradoks dziadka. Gdyby ktoś cofnął się w czasie i zabił swojego dziadka przed poczęciem swojego ojca lub matki, to jak mógłby zabić dziadka, skoro jego rodzic, a zatem także i on, nigdy nie istniał? Paradoks nieciekawej liczby. Zakłada, że wszystkie liczby naturalne są ciekawe, gdyż jeśli spróbowaliśmy wskazać pierwszą z kolei liczbę bez ciekawych właściwości, to sam fakt wskazania jej jako nieciekawą uczyniłby ją ciekawą. Paradoks rozwiązania problemu. Rozwiązanie problemu, który wystąpił w związku z zakupem produktu, skutecznie podnosi lojalność klienta niż sytuacja, gdy problem w ogóle się nie pojawił. Statek Tezeusza. W statku greckiego boga Tezeusza wymieniono wszystkie części na nowe. Czy nadal można go nazwać tym samym statkiem? A jeśli ze starych części zostałby zbudowany kolejny statek, to który z nich byłby oryginalnym statkiem Tezeusza? Paradoks loterii. Jeśli w loterii wygrywa tylko jeden los, to rozsądnym jest myśleć o każdym pojedynczym losie, że nie jest to los wygrany. Nie ma sensu natomiast stwierdzenie, że w loterii nie wygra żaden z losów. Paradoks Stockdale'a. Wiara w osiągnięcie sukcesu w krótkim czasie paradoksalnie obniża szanse na sukces, za to wiara w osiągnięcie sukcesu w dalszej perspektywie podnosi te szanse. Paradoks Jevonsa. Im wydajniej wykorzystujemy dany zasób, tym bardziej rośnie jego zużycie, głównie ze względu na zwiększony popyt. Paradoks Stosu. Jeśli wyobrazimy sobie stos piasku, a potem zaczniemy wyjmować z niego kolejne ziarenka, aż zostanie jedno, to czy nadal tworzy ono stos? Jeśli nie, to na którym etapie stos przestał istnieć? Paradoks bogacenia się. Zwiększenie ilości pożywienia w ekosystemie może prowadzić do jego zdestabilizowania, a nawet wymierania gatunków. Jednym z powodów jest to, że w momencie, gdy podnosi się liczba osobników z gatunków będących zdobyczami, w niekontrolowany sposób rośnie także liczba osobników z gatunków na nich żerujących, czego efekty trudno przewidzieć. Paradoks niepowstrzymanej siły. Co się stanie, jeśli niepowstrzymana siła napotka nieporuszalny obiekt? Paragraf 22. Opisuje sytuację bez wyjścia, na przykład gdy żołnierz chce zrezygnować ze służby, powołując się na chorobę psychiczną, jednak według przepisów sama chęć rezygnacji w trosce o swoje zdrowie udowadnia, że żołnierz jest zdrowy psychicznie, a zatem nie może odejść ze służby. Paradoks Fermiego. Wiek i ogrom wszechświata wskazują na to, że życie pozaziemskie powinno być powszechne, dlaczego więc jeszcze nie spotkaliśmy kosmitów? Paradoks fryzjera. W pewnym mieście jest fryzjer, który działa według zasady goli wszystkich mężczyzn, którzy nie golą się sami, a nie goli tylko tych mężczyzn, którzy golą się sami. Kto w takim razie goli fryzjera? Paradoks Simpsona ilustruje, jak myląca może być statystyka. Zaobserwowane w grupach statystycznych trendy mogą zanikać lub nawet odwracać się, jeśli grupy zostaną połączone. Paradoks tolerancji. Jeśli społeczeństwo będzie tolerowało nietolerancję, to po czasie nietolerancja zdominuje społeczeństwo, a tolerancja zginie. Aby więc utrzymać istnienie tolerancji, należy zachować prawo do nietolerowania nietolerancji.
Paradoks skazanego. Skazanego poinformowano, że jego egzekucja odbędzie się w kolejnym tygodniu, jednak jej dokładny dzień ma być dla niego zaskoczeniem. Skazany pomyślał, że nie będzie to w takim razie niedziela, bo to ostatni dzień tygodnia i wtedy egzekucja by go nie zaskoczyła. Następnie wykluczył sobotę, bo skoro niedziela odpadła, to sobota będzie ostatnim dniem, jeśli kat nie pojawi się do piątku. W końcu w ten sposób wykluczył wszystkie dni i stwierdził, że egzekucja się nie odbędzie. Paradoks dychotomii. Chcąc przejść jakiś odcinek, można powiedzieć, że należy najpierw przejść jego połowę, a następnie resztę. Jednak połowę odcinka również można podzielić na pół i tak dalej, tworząc nieskończenie wiele etapów, które należy pokonać po drodze i nigdy nie osiągnąć celu. Paradoks omnipotencji. Czy istota wszechmogąca może stworzyć kamień tak ciężki, że sama nie mogłaby go podnieść? Paradoks kłamcy. Jeśli kłamca powie słowa teraz kłamie, to skłamał czy powiedział prawdę? Paradoks Olbersa. Dlaczego niebo jest ciemne w nocy, skoro gwiazd we wszechświecie jest tyle, że niebo powinno być całkowicie rozświetlone ich blaskiem? Paradoks zapobiegliwości. Oszczędzanie jest dobre z perspektywy jednostki, ale jeśli oszczędzanych jednostek jest zbyt wiele, to ograniczenie konsumpcji prowadzi do spowolnienia wzrostu gospodarki. Paradoks wartości. Dobra cenne, takie jak luksusowe zegarki, są drogie, mimo że tak naprawdę niepotrzebne. Natomiast produkty zaspokajające podstawowe potrzeby, np. woda, są tanie, mimo że są absolutnie kluczowe do przeżycia. Paradoks Pinokia. Co jeśli Pinokio powie mój nos urośnie? Jego nos powinien urosnąć zarówno jeśli jest to prawda, jak i w przypadku, gdy jest to kłamstwo. Kot Schrodingera. Ilustruje superpozycję, czyli według opisu kwantowo-mechanicznego zjawisko, w którym cząsteczka może jednocześnie istnieć i nie istnieć, dopóki nie jest obserwowana. Hipotetyczny kot został zamknięty w pudełku z trucizną. Dopóki nie zajrzymy do pudełka, to zarówno trucizna jest wypuszczana, jak i nie jest, co oznacza, że kot jest martwy i nie jest martwy jednocześnie. Paradoks stabilności niestabilności. Jeśli dwa kraje są w posiadaniu broni nuklearnej, to znacząco maleje prawdopodobieństwo bezpośredniej wojny między nimi, ale rośnie za to prawdopodobieństwo mniejszych lub pośrednich konfliktów. Paradoks podróży w czasie. Działa na podobnej zasadzie co paradoks dziadka. Jeśli podróżnik w czasie cofnie się do czasów młodości autora danej książki i podaruje mu tę książkę, a autor ją wyda jako swoją, to kto tak naprawdę ją napisał? Paradoks ziarna prosa. Jedno upuszczone ziarno prosa nie robi żadnego dźwięku, jednak jeśli upuścimy ich całą garść, już na pewno będzie to słyszalne. A więc dużo elementów, które moglibyśmy nazwać niczym, tworzą coś. Oczywiście tak naprawdę już przy upadku jednego ziarna powstaje dźwięk, jednak zbyt mały, aby go dosłyszeć. Achilles i żółw. Achilles i żółw stają do wyścigu. Achilles biega dwa razy szybciej od żółwia i dlatego on zaczyna od linii startu, a żółw od połowy dystansu wyścigu.
Achilles dobiegnie do połowy dystansu w momencie, gdy żółw dobiegnie do 3/4 dystansu. Z kolei gdy Achilles przebiegnie 3/4 dystansu, żółw znowu mu ucieknie, pokonawszy 7/8. Wniosek. Achilles nie dogoni żółwia, mimo że biegnie od niego dwa razy szybciej, gdyż cały czas będzie dzieliła ich zmniejszająca się odległość. Paradoks karty. Jedna strona karty mówi, to co jest napisane na odwrocie jest prawdą, a druga, to co jest napisane na odwrocie jest kłamstwem. Gdzie zatem leży prawda? Paradoks Hilberta. W hotelu o nieskończonej wielkości i liczbie pokoi, nawet jeśli wszystkie pokoje będą zajęte, to hotel może nadal potencjalnie pomieścić więcej gości. Wystarczy przenieść gościa z pokoju pierwszego do pokoju drugiego, natomiast gościa z pokoju drugiego do pokoju trzeciego i tak dalej w nieskończoność. Mózg Boltzmanna. Teoria, że świat może być tylko efektem twojej bezcielesnej świadomości i tak naprawdę nie istnieje, a twoja samoświadomość jest tylko statystyczną fluktuacją we wszechświecie. Jest to bardziej prawdopodobne niż to, że w wyniku takiej fluktuacji powstał cały świat. Paradoks gotowości. Jeśli przygotujemy się na dane zagrożenie, np. budując infrastrukturę chroniącą ląd przed tsunami, to zagrożenie będzie postrzegane jako mniej niebezpieczne z natury. Paradoks krokodyla. Krokodyl porywa dziecko, obiecując rodzicom, że odda je, jeśli oni prawidłowo przewidzą, co naprawdę zrobi krokodyl. Jeśli rodzice powiedzą, że nie odda dziecka, to następuje paradoks. Krokodyl nie może oddać dziecka, ale również nie może go nie oddać, bo łamie to ustalenia. Teoria ironicznych procesów kontroli. Im bardziej starasz się nie myśleć o różowym słoniu, tym bardziej prawdopodobne, że o nim pomyślisz. Paradoks strzały. Wystrzelona z łuku strzała wydaje się cały czas zmieniać swoje położenie, jednak według paradoksu w każdej dowolnie wybranej krótkiej chwili stoi w miejscu. Zatem skoro czas lotu strzały składa się z chwil, w których strzała stoi, to strzała stoi cały czas. Paradoks dnia urodzin. Aby mieć 100% pewności, że w grupie osób znajdą się co najmniej dwie osoby o urodzinach w tym samym dniu, należy zgromadzić grupę 366 osób. Jednak by prawdopodobieństwo tego zdarzenia wynosiło 50%, wystarczą już tylko 23 osoby. Paradoks bliźniąt. Jeśli jeden z bliźniaków zostanie astronautą i wyruszy w podróż w kosmosie z prędkością światła, to po powrocie na Ziemię będzie młodszy od swojego brata bliźniaka. Paradoks przyjaźni. Większość ludzi zauważa, że ich znajomi mają średnio więcej znajomych niż oni sami. Jest tak dlatego, że u osób z dużą liczbą znajomych jest bardziej prawdopodobne, że zostaną zaliczone do grupy znajomych innej osoby. Paradoks czarnego kruka. Pokazuje niekonsekwencje w procesie poznawczym. Skoro za każdym razem widząc czarnego kruka utwierdzamy się w przekonaniu, że wszystkie kruki są czarne, to czy zobaczenie czegoś, co nie jest czarne ani nie jest krukiem, np. żółtego banana, również powinno utwierdzać nas w tym przekonaniu? Paradoks hedonizmu. Osoby, które nie skupiają się na dążeniu do szczęścia jako takiego, a stawiają sobie po drodze cele, paradoksalnie są szczęśliwsze od tych ślepo goniących za szczęściem.